Krótki instruktaż zrywania owoców. Naturalny odruch to jest takie ciągnięcie, ale proszę zobaczyć, użyję dość, <laughs> używam dość dużej siły i one się nie odrywają. Można to zrobić to tak, aby nie uszkodzić, nie urwać krótkopędu. To się robi w ten sposób, że unosi się do góry, przytrzymuje się którymś palcem, jednym z palców, który naj, akurat najwygodniej, przytrzymuje przy styku szypułki, końca szypułki, który łączy się z krótkopędem. I teraz tak, unoszę do, owoc do góry i najlepiej jak jeszcze z takim obrotem. Spróbujemy jeszcze raz, tak? Podnoszę do góry z lekkim obrotem i proszę zobaczyć, drzewo się nie zatrzęsło, tak? I oczywiście kładziemy, tak jak jajko, prawda? To się nie może potłuc. Tu będzie przerwanie skórki, a proszę mi wierzyć, że na tym jabłku i na wszystkich tych jabłkach znajdują się zarodniki grzyba, która powoduje takie oczkowanie mniej więcej na przełomie lutego-marca, gdyby chcieć te jabłka przechowywać.